Kandydatka na urząd premiera Rzeczypospolitej Polskiej, pani Beata Szydło. Beata! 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 Kandydatka na urząd premiera Rzeczypospolitej Polskiej, pani Beata Szydło, ogromne brawa! I wszyscy razem: Beata! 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 Beata!
Nie obawiajcie się Państwo, to nie jest tekst mojego wystąpienia. To są ustawy. Właśnie te ustawy, o których chcę Państwu opowiedzieć. I sprawy do załatwienia, o których tak pięknie mówili przede mną moi przedmówcy, za co serdecznie dziękuję. Jest ich sporo, ale mam nadzieję, że utrzymają się na tej mównicy, a przede wszystkim, że damy radę wprowadzić je w życie, bo to jest najważniejsze. Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję, że tu jesteście, że zdecydowaliście się Państwo być tutaj razem z nami. Nie tylko dzisiaj w czasie tej konwencji, ale też jesteście na dobre i na złe, na całej naszej trasie, którą przemierzamy już od wielu, wielu miesięcy. Spotykamy się, jeździmy, rozmawiamy. I to dzięki Wam, dzięki Waszej mądrości powstały właśnie te rozwiązania, bo tego dzisiaj w Polsce potrzeba. To są sprawy, o których mówią do nas Polacy. Ale zanim rozpocznę, pozwólcie Państwo, że bardzo serdecznie podziękuję i pozdrowię tych, którzy nie mogli tutaj wejść do sali. Jesteście Państwo na zewnątrz, jest brzydka pogoda. Tym bardziej Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, którzy tam na zewnątrz czekacie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Sala Was pozdrawia.
A to, że jesteście, że czekacie, że nie zniechęciliście się tą pogodą, to jest dowód na to, że DamyRadę. Szanowni Państwo, to dzięki Wam jesteśmy tutaj dzisiaj i na tej konwencji pokazaliśmy drużyny. I na tej konwencji rozpoczynamy ten kolejny etap naszej drogi. Wierzę w to głęboko po zwycięstwo. To wasz zapał, wasz entuzjazm, wasza wiara w to zwycięstwo, w to, że można żyć normalnie w Polsce, doprowadziła nas do ogromnego sukcesu w maju. I dzisiaj potrzebujemy was jeszcze bardziej. Potrzebujemy waszego zapału i waszej energii. I chcemy powiedzieć wam dziękujemy, ale chcemy poprosić, żebyście dalej z nami byli. Udowodniliśmy naszą pracą, naszą konsekwencją, niezrażaniem się przeciwnościami, że można osiągnąć rzeczy wydawałoby się niemożliwe. Przypomnijcie sobie Państwo 7 luty, kiedy zaczynała się tutaj kampania pana prezydenta Andrzeja Dudy. Nikt nam wtedy nie dawał szans. Niektórzy mówili, no może będą mieli 10, może 15%. A dzisiaj prezydentem jest Andrzej Duda. I to pokazuje, że jeżeli jest uczciwa praca, jest zwarta drużyna, gotowa do naprawdę ciężkiej pracy. I jeżeli ludzie stawiają sobie jeden wspólny cel, i jeżeli, tak jak było tu pięknie powiedziane przez mamę, kochają Polskę, to są w stanie zrobić bardzo dużo, bardzo wiele, wbrew przeciwnościom i wbrew temu, co się o nich mówi. I zwyciężyliśmy. I potrzeba nam dzisiaj dalej iść, pracować i zwyciężać. To zwycięstwo potrzebne jest dla nas wszystkich, dla Polaków. Potrzebne jest takie myślenie o tym, co dzieje się teraz, ale też myślenie o tym, co będzie za lat kilka, ale też i za kilkadziesiąt. Bo kiedy tak zastanowimy się, jaki jest sens tych naszych działań, to warto spojrzeć w oczy naszych dzieci, wnuków i zobaczyć przyszłość, która przed nami. I dla tej przyszłości warto robić to, co robimy.
Ale kluczem sukcesu tego naszego, majowego, ale kluczem do sukcesu, który przed nami, mam nadzieję, jest słowo praca. Praca, praca, praca. Praca, a nie obietnice. Uczciwa, codzienna praca. I to jest przede wszystkim przesłanie do nas, polityków. Do tych, którzy tworzą drużynę ponad 1000-osobową, która dzisiaj będzie walczyła, ubiegała się o mandat, który wy, obywatele, dajecie nam do służby. I my musimy, politycy, pamiętać o tym, że ten mandat to jest właśnie służba. Przez ostatnie 8 lat zbyt wiele było polityki w polityce. Partia rządząca zajmowała się tylko i wyłącznie własnymi sprawami, własnymi celami. Obywatele zostali pozostawieni sami sobie. Czas to zmienić i czas z tym skończyć. Polacy dzisiaj chcą, żeby w polityce było więcej obywatelskości. I dzisiaj potrzebna jest ciężka praca każdego z nas. Tych, którzy ubiegają się o mandaty poselskie i senatorskie. Każdy z nas musi odrobić swoją lekcję i wykonać swoją pracę. Nikt za nas tego nie zrobi. Jeden człowiek wyborów nie wygra. Ponad 1000 osób to jest armia ludzi, która może poprowadzić do tego, że dobry program Prawa i Sprawiedliwości będzie realizowany. I każdy z nas musi się zaangażować, bez względu na to, jakie mamy miejsce na liście. I ten apel, i ta moja prośba o to, żebyśmy byli razem i o to wsparcie jest do wszystkich kandydatów. Pamiętajmy, moi drodzy, że w naszych rękach jest dzisiaj bardzo wiele. W naszych rękach jest przyszłość Polski. Jeżeli będziemy potrafili uczciwie pracować i powiedzieć Polakom, i wysłuchać Polaków, i przekazać im te ważne rzeczy, które oni nam wcześniej, o których nam oni mówili, a które my dzisiaj przygotowaliśmy w postaci tych ustaw, to Polacy obdarzą nas zaufaniem i będziemy mogli cieszyć się zwycięstwem. Ale jeżeli nie wykonamy tej pracy tak jak należy, to tak jak to w życiu, możemy się mocno rozczarować. Dlatego jeszcze raz powiem, praca, a nie obietnice.
I dzisiaj potrzebni są wszyscy i zaangażowanie was wszystkich, i zaangażowanie też i państwa, tych, którzy nas wspieracie. I wierzę w to głęboko, że będzie nas coraz więcej. I też trzeba powiedzieć, myśleć bezpiecznie o przyszłości naszych rodzin. Spotkałam rodzinę rolników, młodzi ludzie, obydwoje ukończyli studia rolnicze, prowadzą gospodarstwo rodzinne, kolejne pokolenie. Pokazywali mi swoje uprawy, pokazywali gospodarstwo. Mają kredyty, chcą rozwijać gospodarstwo, ale dzisiaj przede wszystkim będą martwili się o to, co zrobić, bo stracili praktycznie wszystkie plony. Rozszerza ten zakres pomocy i ubezpieczeń. To jest ta ustawa, która da bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa rolnikom prowadzącym firmy rodzinne, przedsiębiorstwa rolne, gospodarstwa rolne, że będą mogli spokojnie, bez względu na to, jaki będzie czas, będą mogli nie martwić się, bo te ubezpieczenia, które tutaj i forma ubezpieczeń, również przy wsparciu państwa, która daje im gwarancję na poczucie bezpieczeństwa i myślenia o ciągłości i przyszłości swojego gospodarstwa. To jest właśnie ta ustawa. Ale kolejna ważna rzecz dotycząca rolnictwa, dotycząca tak naprawdę nas wszystkich, Polaków. Ale to rolnicy bardzo dzisiaj głośno o tym mówią i dopominają się, żeby coś wreszcie z tym zrobić. W Zachodniopomorskim tam jest ta grupa, która zaczęła ten głośny krzyk brońcie polskiej ziemi. I trzeba wreszcie powiedzieć jasno i uczciwie, że trzeba wprowadzić rozwiązania ustawowe, które dadzą właśnie tę możliwość obrony polskiej ziemi. Żeby polska ziemia, która jest przeznaczona do działalności rolniczej, nie była wyprzedawana na inną działalność. I to z kolei jest ta ustawa. To są te ustawy dwie, które wprowadzimy jako pierwsze dotyczące rolnictwa. Ale wielki problem i wielkie zadanie polskiego rządu, to co jest dzisiaj największą krzywdą polskich rolników i o co się dopominają, a czego nie zauważa obecnie rządząca ekipa, to są dopłaty dla rolników. I czas wreszcie, żeby powiedzieć bardzo wyraźnie i w Unii Europejskiej, i w Brukseli, rozpocząć ten proces dopominania się i zmiany tego systemu, który jest w tej chwili niesprawiedliwy, który niesprawiedliwie traktuje polskich rolników w porównaniu z rolnikami niemieckimi, francuskimi czy innymi, którzy w Unii Europejskiej tak samo uczciwie pracują i chcą pracować jak nasi polscy rolnicy. Trzeba zmienić system dopłat. I to jest to zadanie długofalowe, które przed rządem stoi.
Szanowni Państwo, polska wieś, polscy rolnicy uczą nas też czegoś jeszcze ważniejszego. Pracowitość, poczucie wartości, ale też budowanie wspólnoty, bo to jest tam zawsze w tych rodzinach wiejskich ta pokoleniowość i poczucie wspólnoty, również tej wspólnoty rozumianej w kategorii wspólnoty gminnej czy sołeckiej jest bardzo silne. I to jest ta wartość, o której warto dzisiaj mówić i o której warto dzisiaj wspominać. Mówię o tym dlatego, że ta wspólnota jest nam bardzo potrzebna, bo zbyt dużo w ostatnich 8 latach dokonano w Polsce podziałów. I zarządzanie na zasadzie takiej, że jedną grupę nastawiamy przeciwko drugiej i mówimy bez przerwy, że czegoś nie da się zrobić, nie możemy zrobić, bo żeby pomóc innym trzeba komuś coś zabrać. To jest retoryka, która przez obecnie rządzących jest stosowana od 8 lat. Ale ja wierzę głęboko w to, że ten czas, kiedy tak dzieli się Polaków, już mija. Nie można nastawiać przedsiębiorcy przeciwko pracownikom, pracodawcy przeciwko pracownikom. Nie można nas przeciwstawiać poszczególnych grup społecznych, mówić o tym, że jedni drugim coś zabierają. Teraz słyszymy, że jest wielki atak na przykład na związki zawodowe. Związki zawodowe to są ludzie, którzy bronią interesu pracowniczego, pracowników w miejscach pracy, tam, gdzie ludziom dzieje się krzywda i od tego te związki są. I nie możemy sobie wydrzeć tego, żeby prawo obywateli do zabierania głosu i do wyrażania własnych opinii było przez kogokolwiek łamane. Ale jest potrzebna też ta wspólnota, budowanie wspólnoty pomiędzy obywatelami a państwem. To jest swoista wspólnota i swoiste poczucie takiego wzajemnych relacji. Obywatele muszą czuć i wiedzieć, że państwo stoi po ich stronie, szczególnie wtedy, kiedy są trudne sytuacje. Opowiem Państwu pewną historię, którą na jednym ze spotkań powiedział mi młody człowiek. Przedsiębiorca. Razem z ojcem i ze szwagrem założyli firmę rodzinną. Firma niewielka, ale dobrze prosperowała. Starali się w ten sposób stworzyć miejsca pracy dla siebie, dać jeszcze miejsca pracy dla kilku innych osób.
Aż zdarzyło się nieszczęście. Doszło do wypadku i samochód, który był jednym z podstawowych narzędzi w tej firmie, został zniszczony. Był wzięty na kredyt, trzeba było spłacać odsetki. Ubezpieczyciele nie chcieli wypłacić odszkodowania, procedury się przeciągały. I ci przedsiębiorcy, właściciele tej firmy, ten młody człowiek, no, zaczął spłacać, jeżeli spłacał kredyty, odsetki, nie płacił innych należności, zaczęły się problemy. I wiecie Państwo, kto był najbardziej rygorystyczny i kto najbardziej dochodził swoich roszczeń i był zupełnie bezwzględny, jeżeli chodzi o pomoc temu człowiekowi? ZUS, instytucja państwowa. I dzisiaj w Polsce wielu przedsiębiorców prosi tylko o jedno. My już nawet nie chcemy, żeby nam państwo pomagało, ale niech państwo nie doprowadza do tego, żeby nasze firmy upadały. I tych zmian dla przedsiębiorców, tych dobrych zmian jest potrzeba zapewne bardzo wiele. Ale dlaczego ja Państwu powiedziałam tę historię? Bo można powiedzieć, no historia jaka jedna z wielu, ale właśnie jedna z wielu, z tysięcy. Zbyt często w Polsce jest tak, że kiedy przedsiębiorca ma problem, przychodzi do instytucji, to tam słyszy, no, my nic nie możemy zrobić, nie damy rady, takie są przepisy. My nawet pana rozumiemy. Rozumiemy, że pan ma problem, no ale niestety, no, nic z tym nie można zrobić. I czas to zmienić. Czas, żeby nigdy więcej żaden polski obywatel w instytucji państwowej, samorządowej nie usłyszał, nie da się. Nie można tego zrobić. Priorytetem dla państwa powinno być wspieranie przedsiębiorców. Ja wiem, że o tym mówią wszyscy, ale do tej pory niewiele zrobiono. A obecnie rządzący jedyne co zrobili, to utrudnili życie przedsiębiorcom i nałożyli na nie dodatkowe, kolejne, jeszcze wyższe podatki i opłaty i daniny. I czas wprowadzić takie zmiany, które rzeczywiście będą nie tylko faktem, ale będą przede wszystkim skuteczne i będą tych przedsiębiorców wspierać. Mamy przygotowany program dla przedsiębiorców. To jest program kompleksowy, szczegółowy, ale są takie priorytetowe rozwiązania prawne, które mamy już opracowane i przygotowane i które jako pierwsze będziemy wprowadzali. Pierwsza sprawa to rzecz dotyczy podatku CIT dla małych i średnich, dla małych firm, które mają obrót rocznie do 1 200 000 euro. Proponujemy, żeby wprowadzić 15% stawkę CIT-u dla tych firm.
Kolejna rzecz dotyczy amortyzacji. Proponujemy, żeby to, co dzisiaj jest zmorą wielu, wielu firm, amortyzacja, żeby w ciągu roku można było odpisać te koszty na inwestycje poniesione przez przedsiębiorców. Proponujemy podwójną ulgę inwestycyjną dla tych, którzy będą chcieli wprowadzać w swoich firmach nowoczesne polskie technologie. To zaledwie ten początek, bo tak jak mówię, ten cały pakiet dla przedsiębiorców jest przygotowany i będziemy go realizowali sukcesywnie. Chciałabym tu jeszcze wspomnieć przy tej okazji na przykład o zmianie ustawy o zamówieniach publicznych, w której zapisujemy, że 40% inwestycji wykonywanych lokalnie ma być wykonywane przez miejscowe firmy. W naszym programie, o którym za chwilę będę mówiła, Narodowym Programie Zatrudnienia, są również takie rozwiązania, które będą dla lokalnych, małych firm, rodzinnych firm, tych, które są położone w regionach, gdzie jest duże bezrobocie, czy w tych regionach, które się w tej chwili wyludniają, też są rozwiązania takie, które będą promowały tych przedsiębiorców, którzy będą tworzyli miejsca pracy. Firmy zakładają bardzo często młodzi ludzie, bo oni uważają, że to jest droga, którą powinni pójść. Nie chcą, nie oczekują żadnego wsparcia od państwa, tylko chcą być samodzielni, chcą sami podejmować odpowiedzialność za swoje życie. Wielu takich młodych ludzi, którzy przychodzą na spotkania, którzy o tym opowiadają, bardzo często mówi o tym, że mają problemy, bo chcieliby mieć taką możliwość zakładania firm i poczucie bezpieczeństwa, jak na przykład w Wielkiej Brytanii. Dotyczy to zarówno szybkości założenia firmy, tego, żeby ten okres zakładania firm był skrócony, żeby nie trzeba było, tak jak dzisiaj to w Polsce się dzieje, czekać blisko rok, zanim zamknie się cały ten proces przygotowawczy, ale żeby te firmy można było bardzo szybko i łatwo założyć. Ale też, żeby było takie poczucie, że przez pierwsze 2 lata można spokojnie myśleć o jej rozwoju, żeby nie martwić się, że właśnie tak jak w tym przypadku tego młodego człowieka, który stracił swoją firmę, bo powiedział, wie pani, ja kocham Polskę, ja chcę tu mieszkać, tylko mam takie poczucie, że Polska mnie nie pokochała i nie dała mi szansy, żebym ja tą swoją firmę mógł rozwijać, żebym mógł tutaj pracować.
I czas, żeby takich rozmów i takich przykładów już nie było. W związku z tym musimy stworzyć taki system dla przedsiębiorców, szczególnie dla tych młodych, żeby przez te pierwsze 2 lata myśleli bezpiecznie o rozwoju firmy, a nie musieli martwić się, że w każdej chwili mogą to, co założyli, czy co próbują rozwinąć, po prostu stracą. Ludzi, bo to jest problem większości, znakomitej większości Polaków. Bo my dzisiaj jesteśmy narodem, który pracuje najwięcej, a otrzymuje w Europie jedne z najniższych wynagrodzeń. I to jest problem, który jest nie tylko problemem rozwoju gospodarczego, nie tylko myślenia o pracy, ale to jest również przekłada się na nasz problem demograficzny, bo jeżeli nie będzie tu szansy na myślenie o przyszłości polskich rodzin, to młodzi ludzie będą po prostu wyjeżdżali tak, jak dzieje się to tak jak dzieje się to teraz. A nie tak niedawno, jak kilka dni temu, kiedy byliśmy na Forum Młodych w Nowym Sączu, to młodzi ludzie, którzy ze mną tam wtedy rozmawiali, a była nas tutaj większa grupa, bo byli też moi przyjaciele, którzy siedzą po lewej stronie, był Paweł Szefernaker. I wtedy jedna z dziewczyn mówi tak, ja jestem z Wielkiej Brytanii, ja tam studiuję i był u nas pan prezydent Andrzej Duda, kiedy była kampania wyborcza, rozmawialiśmy bardzo dużo. I wie pani, większość moich kolegów, moich koleżanek i kolegów chce wrócić do Polski. My naprawdę chcemy mieszkać w Polsce, bo to jest nasza ojczyzna, to jest nasz dom. Ale dzisiaj nie mamy pracy, a jeżeli ta praca jest, to są albo umowy śmieciowe, albo ta praca jest tak fatalnie, tak nisko opłacana, że no nie mamy szans na to, żeby myśleć o założeniu rodziny czy o swojej przyszłości. I to jest priorytet naszego rządu. Jeżeli będziemy rządzić, to to jest priorytet, który trzeba rozwiązać. Praca i płaca. Dlatego, proszę Państwa, tu potrzebne są zmiany systemowe. Tu są potrzebne zmiany systemowe. Ale żeby zaradzić tej sprawie już od razu, żeby zacząć, zrobić ten pierwszy krok, zaproponowaliśmy projekt ustawy o minimalnej godzinowej stawce wynagrodzenia, 12 zł brutto. Ale przygotowaliśmy też, i to muszę powiedzieć, kilka lat temu był złożony ten projekt. Nie chciała wtedy Platforma i PSL o tym rozmawiać. Uznali ten temat za mało istotny. Dzisiaj wprowadzają niektóre rozwiązania tutaj przez nas zawarte, ale robią to oczywiście wyrywkowo, niesystemowo. A jak się nie tworzy dobrego systemu, to potem zamiast coś lepiej służyć, to okazuje się, że bardzo często nie tylko, że nie spełnia swojej roli, ale też i Być może okazać się zupełnie mało skuteczny. Narodowy Program Zatrudnienia. 1 200 000 miejsc pracy.